Cześć, siemano, zima nie odpuszcza, ale to nie znaczy, że my mamy odpuszczać, bo jesteśmy tu na działce i mamy pierwsze przygotowania do nowych nasadzeń. Działka, którą tu widzicie, ma powierzchnię 0,81 hektara. Wyznaczamy sobie rządki takimi oto palikami. Jest miareczka, jest wszystko profesjonalnie. Jeżeli chodzi o dokładność, to jest co do około 1,5 cm, więc prawie jak po GPS-ie. I tak będziemy sobie wyznaczać przez całe pole. Po co to wyznaczania? No po to, że na dniach wjeżdżamy tu z pieczarą. Na tą powierzchnię, czyli niecały hektar, rozrzucimy sobie dwa samochody pieczary parowanej. Dlaczego teraz? A no właśnie dlatego. Dlatego, że można tu pojechać, bo ziemia jest zmarznięta. Dość solidnie ona jest zmarznięta, znaczy solidnie, no pewnie na kilka centów jest zmarznięta, więc mogę tu pojechać traktorem bez żadnych przeszkód i rozrzucić sobie pieczarę. Rozrzucamy ją metodą pasową. Nie wiem, czy będziemy strzelać z oka i wyznaczać te rzędy, czy po sznurku, to jeszcze się okaże. Rozrzucamy tu właśnie dwa samochody, czyli jakieś 50-60 ton na hektar. Tak mniej więcej wyjdzie jeden samochód około 25. Tu jest, wiecie, dwa samochody, niecały hektar. Coś takiego nam tu powinno wyjść. Pieczara oczywiście parowana. Po rozrzuceniu tej pieczary w ten śnieg, w ten mróz, w to wszystko będzie nam się ta pieczara przepłukiwać, przepłukiwać, przepłukiwać. Jeszcze jakiś tam deszczyk spadnie, śnieżek i ją ładnie przepłuka. Wraz ze zbliżającą się wiosną pole będzie się osuszać i wtedy wjedziemy z nawozami fosforowymi. W grę wchodzi oczywiście superfosfat pojedynczy, gdzie na ten niecały hektar rzucimy około tonę i będzie to druga dawka fosforu właśnie na tej działce, bo pierwszą dawkę robiliśmy rok temu i to też było około tony. Po tym wszystkim tuż przed zbiorem jeszcze raz wjeżdżamy z nawozami i jeszcze raz kładziemy, ale już w pasy, typowo w pasy, bo ten fosfor był... Pieczara w pasy, fosfor po całości i DAP w pasy. I DAP to będzie też około 500 kg na hektar. Po tym to wszystko oramy. Wypada nam, że oramy w tą stronę, więc rządki są odsunięte o około 20 cm w tą stronę, żeby pług po prostu kładąc nam skibę w tą stronę, żeby cała ta materia organiczna i nawozy wypadły nam w tą rzeczywistą, jakby wiecie, w ten rzeczywisty rządek, który właśnie będzie szedł tu, no bo ten pług, wydaje mi się, że jakieś 25 centów powinien przełożyć tą materię i ten obornik. Jeszcze przed tym pługiem, właśnie zastanawiam się, jak to zrobić, czy przed, czy po, zobaczymy, jakie tu będą, słuchajcie, manewry.
Pójdzie tu kizeryt w dawce 250-300 kg, bo tu mamy dość ubogo, jeśli chodzi o magnez. I potem, jeśli tu te nawozy wszystkie będą posiane, pole będzie przygotowane, porównane, wtedy już za pomocą GPS-a, czyli GPS-a, słuchajcie, w oku, wyznaczamy już sobie tak już całkowicie profesjonalnie rządki, rozciągamy sznurek od razu na wszystkie rządki i sadzimy. Sadzimy tu odmianę, uwaga, uwaga, jakże popularną w ostatnim czasie odmianę Paularet. Paulareta już miałem w planach posadzić od 2 lat, ale żeby kupić drzewka Paulareta, to wcale nie jest taka prosta sprawa. Z tymi drzewkami mieliśmy małe przeboje, ale o tym opowiem Wam w następnym filmie. Paularet jest zadołowany u nas, pokryty, zakryty plandeką, zakryty śniegiem. Są to dość charakterystyczne drzewka, których u nas w gospodarstwie tego typu drzewek nie było już bardzo, bardzo długi czas i ten sad będzie stanowił pewne wyzwanie. Sadzimy go w technologii węglowej, czyli tam karbon, tak jak mniej więcej to, tylko troszeczkę więcej karbonatu. Sadzimy go też w większym zagęszczeniu. Stąd też właśnie, no zabawa nie zabawa, stąd też w miarę dobre przygotowanie tego pola pod względem materii organicznej, pieczara i węgiel organiczny, mineralnej, bo pH po raz kolejny podnosiliśmy tu czarną kredą, ale musimy to wzbogacić te pole przede wszystkim o fosfor i przede wszystkim o magnez. Wapni, jako siarczan wapnia też tu poszedł. I zagłębiając się w te analizy gleby, które nam tu powychodziły na tym polu, wydaje się, że tego fosforu, najważniejszego chyba pierwiastka, jeżeli chodzi o wzrost, jeżeli chodzi o takie zmęczenie gleby i tak dalej, nie uzupełnimy tu jednym strzałem czy dwoma strzałami. Stąd też na tej działce, która ma ewidentne braki, jeśli chodzi o próchnicę, składniki pokarmowe, mineralne i tak dalej, i tak dalej, będziemy celować tu w dokarmianie czy w nawożenie wiosenne niezwykłym azotem, niezwykłym pojedynczym salmagiem, tylko nawozami wieloskładnikowymi, żeby ten fosfor wprowadzać, żeby wprowadzać te mikroelementy, żeby wprowadzać jeszcze dodatkowo potas, który nie jest typowo potasem w postaci chlorkowej. Także na wczesną wiosną wjedzie tu wieloskładnik. Jaki wieloskładnik? O tym też pewnie nagram film, bo to nie wcale taki, że tak powiem, zwykły ten wieloskładnik, a trochę taki, wiecie, niezwykły. Dobra, trzeba się brać, żeby to ogarnąć, żeby na dniach tu ładnie wjechać i w tym śniegu ładnie to wszystko zrobić. Praca w tym śniegu i lekko, nie jest jakiś duży, i na lekko zamarzniętej ziemi będzie tu absolutnie kulturalna, nie będzie tu żadnego błota. Będziemy sobie jechać ciągnikiem i fajnie nam się to te linie powyznaczają, też jakość rozrzutu będzie dobra, więc no, mimo że warunki wyglądają na średnie, to wbrew pozorom praca tu będzie dobra. A jakim rozrzutnikiem będziemy rozrzucać?
No też to będzie sprzęt, że tak powiem, pierwszego użycia, więc też Wam pewnie nagram. Pozdro.